Witajcie moi drodzy. Dziś już zaczynamy tematy związane z graniastosłupami. Dzisiejszy temat to graniastosłupy proste. Co to takiego? Graniastosłup, tak naprawdę poznaliście już dwa graniastosłupy. Graniastosłup ogólnie jest to bryła, która ma w podstawie dowolny czworokąt, tak? Dolna podstawa, górna podstawa, to nie czworokąt, dowolny wielokąt, przepraszam. A ściany boczne są prostokątami lub równoległobokami. Jeżeli mówimy o graniastosłupie prostym, to ściany boczne to prostokąty. Gdyby ściany boczne były równoległobokami, wtedy graniastosłup nazywamy pochyłym. Nie będziemy się raczej zajmować pochyłymi graniastosłupami. Was na razie tylko będą interesowały proste. Zatem graniastosłup prosty ma w podstawie dowolny wielokąt, a ściany boczne są prostokątami. No i tyle. I zobaczcie, do tej pory rysowaliśmy prostopadłościan i sześcian. Już nauczyliśmy się rysować ich siatki i bryły. No to najwyższa pora, żebyśmy zajęli się rysowaniem graniastosłupa, który w podstawie ma inną figurę niż prostokąt i kwadrat. No to co może mieć w podstawie? Zacznijmy może od trójkąta. Dlaczego nie? No to rysuję sobie trójkąt, zobaczcie. To jest jedna podstawa. No i musi być druga. Nie zostawiłam sobie miejsca, więc muszę rysować w dół. Pamiętamy, że wszystkie ściany w graniastosłupach, w prostopadłościanach i w sześcianach są prostokątami, tak? W sześcianie, gdy mamy kwadrat, pamiętajmy, kwadrat też jest prostokątem. Jeżeli mam wierzchołek na tym samym poziomie, to długość krawędzi bocznych musi być równa. No i z tyłu krawędź, której nie widzę, też będzie miała tą samą długość. Wy macie linijeczki, więc możecie linijkę do tego użyć. Ale jest z tyłu, więc jest niewidoczna, przerywaną linią. I teraz, moi drodzy, podstawa. O, zobaczcie, w ten sposób sobie narysowałam. Przypominam, ciągłe krawędzie to są widoczne krawędzie, te przerywane są z tyłu niewidoczne. Uff, no udało nam się narysować. No dobra, to teraz chciałabym kilka pytań do tego, co narysowałam i narysowaliście, Wam zadać. Ile mamy wszystkich ścian? I tak sobie to opiszę literkami. Ile mam ścian, ile mam krawędzi wszystkich i ile mam wszystkich wierzchołków. Jeszcze chciałabym, żebyśmy zauważyli, że w podstawie mamy trójkąt, czyli trzy boki i trzy wierzchołki. Ok, dobra, no to ile mam ścian? Ta bryła ile ma ścian? Ma zawsze, zacznijmy od tego, że ma zawsze dwie podstawy. Każda bryła, każdy graniastosłup, o którym będziemy teraz mówić, ma dwie podstawy. To ile ma ścian bocznych? No to uwaga. Pierwsza na nas patrzy.
Druga jest z tej strony, tutaj. A trzecia jest z tej strony. To ile mam ścian bocznych? 3. I dwie podstawy, zatem w sumie 5. Więc zapiszę sobie dwie podstawy i trzy ściany boczne, razem 5 ścian. Dobra, to teraz ile mam krawędzi? Wszystkich krawędzi. No zobaczcie, żeby się nie pomylić, nie będę sobie liczyła paluszkiem, choć pewnie będziecie chcieli tak zrobić. No i możecie, nie ma problemu, byle było to dobrze policzone. Ja chciałabym Wam je pokazać. Krawędzie w podstawie dolnej mam tutaj. Jest ich 3. Krawędzie w podstawie górnej są tutaj. Ile ich mam? Znowu 3. To już jest 6. No i jeszcze mam krawędzie boczne, te pionowe. Jedna, druga i trzecia z tyłu. To ile mam w sumie? 9. 3 razy 3. 9 krawędzi. No to zostały mi wierzchołki. Wierzchołki. Ja mogę sobie je nawet zakolorować. Nie będzie to wcale zaciemniało rysunku. Ile mam tych wierzchołków? 3 na dole, 3 do góry, czyli 2 razy 3. 6 wierzchołków. Super. No i teraz uwaga. Wypadałoby też narysować siatkę tego naszego graniastosłupa, ale najpierw chciałabym, żebyśmy powiedzieli sobie, jak on się nazywa. No bo mogę powiedzieć ogólnie graniastosłup, ale używa się też w nazwie informacji, która nam mówi o podstawie. Co mam w podstawie? Trójkąt. Zatem jest to graniastosłup trójkątny. Super. No to chciałabym narysować siatkę. Jak to zrobić? Ta siatka ma na razie nam tylko mniej więcej uzmysłowić. Ja nie podałam tutaj żadnych wymiarów, dlatego też nie chcę żadnych wymiarów podawać, bo chodzi o to, żebyśmy poćwiczyli. Pamiętacie, jak rysowaliśmy siatkę prostopadłościanu i sześcianu, zaczynaliśmy od ścian bocznych. No to zróbmy to. Możemy założyć, że te ściany boczne wszystkie są takie same. No to robimy sobie jakąś krawędź długość krawędzi bocznej. I teraz jedna ściana i wszystkie niech będą takie same. Czyli po 5 krateczek u mnie wyszło. O, mamy. Są 3 ściany boczne. No i teraz trzeba podstawy narysować. Ja narysuję je po prostu od ręki. I tak wygląda siatka naszego graniastosłupa. Oczywiście, gdy będziemy mieć konkretne wymiary, to wtedy będziemy wszystko dokładnie wymierzać. Ważne, żebyście sobie wyobrazili, jak ta siatka wygląda. Dobra, to teraz spróbujmy sobie narysować inną siatkę. Innego graniastosłupa. No może narysujmy sobie graniastosłup o podstawie pewnego czworokąta. Zaraz mi powiecie jakiego.
Już nie zrobiłam krawędzi przerywanych, to teraz będę rysować przerywane, żeby były widoczne. O, tutaj cieniej narysuję, bo mi się nakryją, pokryją mi się te długości, a chciałabym, żeby były widoczne. O. No to mam taki graniastosłup. Powiecie, że chyba krzywy. No można tak powiedzieć. Ale co on ma w podstawie? No, już wiecie, co ma w podstawie? Trapez ma w podstawie. Możemy założyć, że jest równoramienny, nie ma to znaczenia. Będzie nam łatwiej rysować, jeżeli będzie równoramienny. No to teraz chciałabym, żebyśmy narysowali siatkę tej bryły. Zacznijmy od ścian bocznych tutaj. Ta największa ściana, tu jest najdłuższa podstawa, więc największe wymiary ma ta ściana. Żeby mi się zmieściło, to muszę troszeczkę ograniczyć moje rysowanie. Następnie ramię jest krótsze, więc mam krótszy bok. Tutaj. Teraz podstawa górna jest krótsza od tej dolnej. Może mieć nawet tą samą długość co ramię. I znowu drugie ramię. No tak w sumie wyszło. No i teraz muszę jeszcze narysować podstawę. I jest siatka. Zakładając, że tutaj ramię i podstawa górna ma tą samą długość, to możemy w ten sposób zrobić. Ok, jeszcze sobie nie powiedzieliśmy, ile ma nasz graniastosłup ścian, wierzchołków i krawędzi. No to liczymy. Zawsze ma dwie podstawy. Teraz ile ma ścian bocznych? Ta, która na nas patrzy. Jedna, druga z tyłu, trzecia z lewej strony. Więc ile mamy bocznych? 4. Dwie podstawy plus 4 boczne, razem 6. Ile mamy wierzchołków? Mogę je sobie zaznaczyć, dlaczego nie? 4 w podstawie dolnej, 4 w podstawie górnej, czyli 2 razy 4, 8. No a krawędzi liczmy. 4 w podstawie dolnej, 4 w górnej, to już 8, no i jeszcze 4 pionowo. Zatem 3 razy 4, 12. Super. Tak musicie umieć sobie to obliczać, dlatego zapisuję, skąd to się wzięło. To jeszcze napiszmy nazwę tego graniastosłupa. W podstawie mamy trapez. Tutaj nazwa tego graniastosłupa, graniastosłup, będzie pochodziła po prostu od tego, że to jest czworokąt. Nie mamy graniastosłupa trapezowego czy coś w tym stylu. Jest graniastosłup po prostu czworokątny.
Super. To żeby nie było tak cudownie, pięknie, no to oczywiście musiałam coś wymyślić i będziemy rysować graniastosłup o podstawie sześciokąta, słuchajcie. Najpierw narysuję sobie bryłę. Żeby ona była czytelna. No to zróbmy tak. Tu będzie dłuższa, tu będzie krótsza. Tu zrobimy w ten sposób. Ok, może się uda. No i teraz z każdego wierzchołka rysuję krawędź boczną. Te z przodu są widoczne. Ta też jest widoczna i musi być równa z tą. Te dwie z tyłu są niewidoczne, więc rysuję przerywanymi. No i łączę. Zobaczcie. Te krawędzie widzę, a tych nie. Wyszło? No, mam nadzieję, że w miarę. Uff, to zacznijmy może od liczby ścian, wierzchołków i krawędzi. Ile mam wszystkich ścian? Dwie podstawy i ile ścian bocznych? 6. Tak Wam podpowiem, że ścian mamy tyle, ile boków ma podstawa. Zatem 2 plus 6, 8. Wierzchołki. Ile mam wierzchołków w podstawie? 6. Ale mam dwie podstawy, zatem 2 razy 6. I jest to 12. No i zostają mi krawędzie. Krawędzi w podstawie mam 6. W górnej i w dolnej jest tyle samo, więc po 6. I pionowych też mam 6, czyli 3 razy 6. 18. Zobaczcie, już nam całkiem szybko idzie. No to teraz narysowanie siatki to będzie istna po prostu, istne wyzwanie. Bryła bryłą, a żeby nam to się zmieściło, to byśmy musieli mieć chyba krawędzie długości maksymalnie 2 cm, jeżeli chodzi o sześciokąt. To tak zróbmy, że każda z tych ścian bocznych będzie takim samym prostokątem o krawędzi długości tutaj 2, a tu może być nawet 4, bo to nie robi nam większego znaczenia. No to tu robimy 2, a tu 4. I zobaczcie, ważna rzecz, ile mam tych ścian bocznych? 6. No to 6 takich samych prostokątów muszę narysować. No to rysujemy. Jeśli Wam się nie mieści, możecie zeszyt odwrócić poziomo. Będzie łatwiej wtedy, myślę. Choć też nie zawsze, bo sześciokąt jest dość dużą, skomplikowaną figurą i może Wam też nie wyjść. Mam 6 ścian. To teraz trzeba zacząć narysowanie podstawy. <laughs> No dobra. To rysowanie podstawy no może nam nie wyjść od razu tak super pięknie. Mi chodzi o to, żebyście po prostu to sobie wyobrazili. Na rysowanie dokładnych siatek graniastosłupów przyjdzie jeszcze czas. Mam narysować sześcian. No muszę mieć troszeczkę więcej miejsca, więc rysuję tutaj, bo tutaj mi się nie zmieści. Sześcian rysujemy w ten sposób. Tu już mam jeden bok. Sześcian, sześciokąt. Rysuję teraz dwa kolejne boki i kolejne. Troszeczkę mi zeszło. Powiedzmy. I łączę. Widzicie? Składa się tak naprawdę z dwóch trapezów, przyklejonych do siebie dłuższymi podstawami. Tak to ma być po prostu dla Was, tylko żebyście wyobrazili sobie, jak to jest. Te długości nie muszą być idealne, bo my na razie ćwiczymy. Mamy? Świetnie. No to chciałabym rozwiązać jedno, dwa zadanka i przejdziemy sobie już potem do następnej lekcji. Drugie na 213. To już może sobie odwrócimy. Zadanie numer 2, 213 w podręczniku. Narysuj graniastosłup, którego podstawą jest trójkąt. Pokoloruj na czerwono wierzchołki, a na zielono krawędzie boczne. Ile wszystkich ścian ma ten graniastosłup? No to moi drodzy, rysujemy. Graniastosłup trójkątny już rysowaliśmy. I teraz ważna rzecz. Trzeba uważać, jak rysujemy graniastosłup trójkątny. Gdybyśmy chcieli narysować trójkąt prostokątny w podstawie, to z lekka nie będzie to dobrze widać. Trójkąt zawsze musi być tak narysowany, żeby były widoczne wszystkie krawędzie potem. No dobrze, no to rysujemy. No to zaczynamy od trójkąta, krawędzie boczne i ja tutaj sobie zrobiłam w ten sposób najpierw. O, i mamy graniastosłup trójkątny. W poleceniu było, że mamy zaznaczyć na czerwono wierzchołki. Szukamy czerwonego i zaznaczamy wierzchołki. Ile ich było? 3 w górnej podstawie i 3 w dolnej. 6 wierzchołków. Mam też zaznaczyć na zielono krawędzie boczne. No to zaznaczam. Krawędź boczna tutaj, tu i tu. Ile mam krawędzi bocznych? 3. I jeszcze mam coś zrobić. Ile wszystkich ścian ma ten graniastosłup? No już robiliśmy podobne ćwiczenia przy rysowaniu. Zaczynamy od tego. Ile ma podstaw? Zawsze dwie. No to dwie podstawy plus ściany boczne. Ścian bocznych jest tyle, ile ma podstawa boków. Bo jakby z każdego tego boku wychodzi nam ściana. Tak moglibyśmy sobie to wyobrazić. Zatem ścian bocznych mam 3, w sumie 5 i mogę sobie to opisać. Dwie podstawy i 3 ściany boczne. To jest zadanie tekstowe, więc musimy napisać odpowiedź. Ile wszystkich ścian ma ten graniastosłup? Graniastosłup trójkątny, tak sobie zapiszemy, ma 5 ścian. Świetnie. No to jeszcze mamy zadanie trzecie, tak na deser. Graniastosłup o 18 krawędziach ma w podstawie co? Zauważcie, że gdy robiliśmy wszystkie rysunki poprzednie, ilość krawędzi to było zawsze 3 razy ilość krawędzi w podstawie. 3 razy. Bo mamy 3, mamy w podstawie tą samą ilość, co w górnej podstawie, tyle samo w górnej, co w dolnej i tyle samo mamy pionowych krawędzi bocznych. Zatem, żeby obliczyć, co będzie w podstawie, trzeba to 18 podzielić przez 3. I mamy, że w podstawie mamy sześciokąt, odpowiedź D. Zobaczcie, jakie proste było. Dobra, moi kochani, na dzisiaj to tyle. Poćwiczymy sobie na kolejnej lekcji już kolejne zadania tekstowe. Do usłyszenia.